Cześć, witam Was wszystkich na kolejnym filmie. Chciałem Wam przedstawić kołowrotek, który zakupiłem sobie na Aliexpress firmy Kingdom, model Tegmen. Po długim zastanawianiu się i czytaniu, czytaniu recenzji na Aliexpress w końcu zdecydowałem się na kupno tego kołowrotka. Miałem go już nad wodą. Chciałem Wam przekazać, jak się sprawuje. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Więc kołowrotek pakowany jest w takie twarde dosyć pudełko i firmową taką, taki ochraniacz z materiałów, firmowy taki ochraniacz z materiału z napisem. Sam kołowrotek wygląda w następujący sposób. Jest cały czarny. Mój model jest akurat modelem dwa tysiące pięćset S o sile hamowania cztery kilogramy i przełożeniu pięć dwa do jednego. Występują jeszcze dodatkowo trzy modele. Model dwa tysiące S, też, e, cie-, e, siła hamowania cztery kilogramy, przełożenie pięć dwa do jednego, e, waga sto czterdzieści trzy gramy. Ten mój dwa tysiące pięćset S waży sto dziewięćdziesiąt gram. Jak podaje producent, moja waga pokazała sto osiemdziesiąt siedem gram z nawiniętą plecionką. E, Jest jeszcze model dwa tysiące pięćset S G H i trzy tysiące M G H. E, Są to modele o szybszym przełożeniu, e, sześć dwa do jednego. E, Ceny tych kołowrotków. E, Model dwa tysiące S waha się w granicach dwustu złotych. Tak, od stu osiemdziesięciu do dwustu złotych można kupić, zależy u, u jakiego sprzedawcy. Model dwa tysiące pięćset S ja kupiłem za cenę stu dziewięćdziesięciu sześciu złotych. Znalazłem sobie tak, starałem się znaleźć jak najtaniej. I jest też w granicach stu dziewięćdziesięciu, dwustu, dwustu dziesięciu złotych. Model dwa tysiące pięćset S H G z, duż-, z wysokim przełożeniem sześć dwa do jednego.
Tak jak się rozeznawałem, to w granicach dwustu czterdziestu do dwustu sześćdziesięciu złotych. Nie wiem, dlaczego ten model jest najdroższy z wszystkich, bo model trzy tysiące M H G yy, ma przełożenie sześć dwa do jednego i tylko jako jedyny z tej czwórki siłę hamowania o, o dziewięć kilogramów i cena jego waha się też w granicach dwustu złotych. Znalazłem za dwieście pięć złotych. Ja kupiłem sobie model dwa tysiące pięćset S z płytką szpulą, na który wchodzi sto pięćdziesiąt metrów plecionki zero zero sześć. Tak wygląda nawinięta plecionka na kołowrotku. Bardzo dobrze nawija plecionkę, równiutko. Chód kołowrotka, powiem Wam, spoko. Słychać tylko szum łożyska oporowego. Posiada jedenaście łożysk, w tym jedno oporowe. Może przeczytam tutaj specyfikację, jaka jest na pudełku. Więc tak, nazwa Tegmen, Ball Bearings dziesięć plus jeden, materiał wykonania karbon, materiał wykonania łożysk stale stel, stal jedenaście, a przełożenie pięć dwa do jednego, drag, hamulec cztery kilogramy. I najważniejsze, po, albo jeszcze nie to, jeszcze nie to. Chciałbym Wam pokazać, że jak sprawdziłem, zupełny brak luzów na rotorze poprzecznych i wzdłużnych szpuli. Nie ma luzów na szpuli, nie ma luzów na rotorze. Jedynie co nieduży luz na korbce jest, ale nie jest to jakiś duży luz, bardzo wyczuwalny i kołowrotek naprawdę bardzo dobrze chodzi. On sunie. W porównaniu z innymi kołowrotkami, jakie mam, nie odbiega niczym Kulturą pracy nie odbiega od nich w ogóle. Więc tak, co możemy jeszcze powiedzieć? Jedynie co ma przełącznik biegu wstecznego. Te nowsze kołowrotki nie mają przełącznika biegu wstecznego. Jest to i dobrze, i, i, i źle podobno. Ja zawsze miałem kołowrotki z tym, tą blokadą biegu wstecznego i wcale mi to nie przeszkadzało. Teraz producenci wykonują te kołowrotki właśnie bez tej blokady. Ten jeszcze jest z tą blokadą. Co? Ma wkręcaną korbkę, tylko tyle, że ta korbka jest łamana, ale korbka jest wkręcana, łamana. Ona jest wygodna, bo można ją złożyć w czasie transportu, nie trzeba jej wykręcać przez to łamanie. Rolka kołowrotka chodzi bardzo dobrze, jest na łożysku. Rolka prowadząca, przepraszam, bardzo dobrze chodzi, jest na łożysku. Zbijak jest mocny, dobrze zbija. Hamulec chodzi płynnie, ma stopniowaną regulację, jak słychać. Ma duży zakres regulacji. Chodzi bez zacięć. Nad wodą sprawdzałem, ładnie ten hamulec pracuje. Całość jest wykonana dobrze i myślę, że za dwieście złotych naprawdę się opłaca. Nie żałuję zakupu. Waga z nawiniętą plecionką sto osiemdziesiąt siedem gram modelu dwa i pół tysiąca S, sto pięćdziesiąt metrów plecionki zero zero sześć wchodzi na szpulę. Kołowrotek ja kupiłem sobie do lighta, takiego na cięższe troszeczkę przynęty niż mikrojigi, yy, na okonia, pięciocentymetrowe yy, riperki, twisterki yy, z, z główkami trzygramowymi, dwugramowymi, czterogramowymi. Na pewno nada się do łapania okoni, pstrągów i kleni. Naprawdę polecam, bo za cenę dwieście złotych kołowrotek nie ma jakichś większych wad, które mogłyby eliminować go nawet dla bardziej wymagających. Słychać tylko szum łożyska oporowego. Cześć, żegnam Was do następnego filmu.